Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w podcaście cyklu Prawo Pracy na Tacy. Ja nazywam się Katarzyna Sikorska, jestem radcą prawnym i partnerem praktyki prawa pracy w kancelarii F/K Legal, czyli największej kancelarii prawnej w województwie łódzkim. Na co dzień zajmuję się w kancelarii wsparciem prawnym dla pracodawców i przedsiębiorców, a w naszych podcastach właśnie z cyklu Prawo Pracy na Tacy postaram się w sposób prosty i możliwie zwięzły opisać zagadnienia, które pojawiają się w mojej bieżącej pracy, czyli dać Wam takie praktyczne odpowiedzi na pytania z życia pracodawców wzięte. Możecie na mój adres mailowy wysyłać swoje pytania. W kolejnych podcastach będę odpowiadać również na te, które otrzymam drogą mailową. Czy mobbing może być zgłaszany w trybie ustawy o ochronie sygnalistów? W tym odcinku poruszę zagadnienia dotyczące mobbingu. Dziś pytanie, które pojawiło się w związku z wejściem w życie ustawy o ochronie sygnalistów i dotyczy właśnie możliwości zgłoszenia zachowań mobbingowych w trybie zgłoszeń wewnętrznych przewidzianych ustawą o ochronie sygnalistów. Czy mobbing mieści się w katalogu naruszeń prawa, które mogą zgłaszać sygnaliści? Więc udzielam odpowiedzi, odpowiadam, nie mieści się. Ustawa o ochronie sygnalistów określa, wymienia katalog obszarów, w ramach których można dokonać zgłoszenia lub ujawnienia publicznego. Są to m.in. korupcja, zamówienia publiczne, tam są usługi, produkty rynku finansowego, ochrona konsumentów, zdrowie publiczne. Tych obszarów jest sporo, natomiast nie ma tam kwestii dotyczących naruszeń prawa pracy, czyli takich, w których mieściłby się właśnie mobbing. W projekcie polskiej ustawy było prawo pracy, no ale finalnie zostało usunięte. Polski ustawodawca stanął na stanowisku, iż na gruncie dyrektywy o ochronie sygnalistów zgłoszenia mają dotyczyć spraw dotyczących interesu publicznego, a nie indywidualnych spraw pracowniczych. No więc co w takiej sytuacji zrobić, jeżeli pracodawca dostanie takie zgłoszenie dotyczące mobbingu w miejscu pracy w trybie ustawy o ochronie sygnalistów? W takim przypadku, w przypadku zgłoszenia mobbingu, pracodawca powinien przekazać sygnaliście, nie powinien przede wszystkim zostawiać tego zgłoszenia bez rozpoznania, bez odpowiedzi, powinien przekazać sygnaliście informację zwrotną, że zgłoszenie wykracza poza ten katalog naruszeń, który jest rozpatrywany w trybie ustawy o ochronie sygnalistów. I ja rekomendowałabym również w takiej informacji zwrotnej wskazanie możliwych do podjęcia działań, czyli co taki pracownik, taki sygnalista, bo to nie zawsze jest pracownik, może zrobić, żeby jednak takiego zgłoszenia dokonać skutecznie. No, procedura ta wewnętrzna dotycząca zgłoszeń może w sposób bardziej szczegółowy regulować postępowanie ze zgłoszeniami, które są poza obszarami przewidzianymi ustawą. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pracodawcy, którzy będą chcieli takie zgłoszenia przyjmować w trybie tej ustawy, rozszerzyli katalog naruszeń, które sygnalista może zgłaszać w trybie tej procedury wewnętrznej. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za odsłuchanie i do usłyszenia.